Renta wdowia. Wspólność małżeńska jako jeden z warunków. Ta wspólność małżeńska nie jest tym samym, czym jest ustawowa wspólność majątkowa, która została uregulowana w artykule trzydziestym pierwszym Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego. Co to oznacza w praktyce? Już sam fakt faktycznego braku prowadzenia wspólnego gospodarstwa, mimo formalnego pozostawania w związku małżeńskim, będzie podstawą do odmowy przyznania świadczenia. Z czego wynika taka interpretacja? Między innymi z treści wyroku Sądu Najwyższego z szóstego marca dziewięćdziesiątego siódmego roku, w którym to wyroku Sąd Najwyższy uznał, że wspólność małżeńska oznacza rzeczywisty związek łączący małżeństwo, obejmujący wspólne zamieszkiwanie i prowadzenie wspólnego gospodarstwa domowego, wspólne pożycie, wierność i pomoc we współdziałaniu dla dobra założonej przez siebie rodziny. Jeżeli zatem jeden z małżonków pozostawi drugiego dla innej osoby przed śmiercią, to okoliczność taka będzie stanowiła podstawę do odmowy przyznania świadczenia przez organ emerytalny osobie, która po śmierci współmałżonka będzie ubiegała się o takie świadczenie. Daj znać w komentarzu, czy są jeszcze jakieś zagadnienia, które budzą wątpliwości, a dotyczą renty wdowiej. A po więcej takich informacji zostaw obserwację. Jeśli możesz, to udostępnij ten materiał dalej, aby pomóc mi budować zasięgi tego konta. Dzięki.